W filmie zostanie rozwiązane zadanie M.7.1. Mamy tutaj jednostkę KAPA, która ewidencjonuje koszty w zespole kont 4 oraz 5, czyli na tak zwanych czwórkach i piątkach będziemy ewidencjonować koszty. Miało miejsce zdarzenie, które należy zaksięgować. Widzimy, że mamy wypisane 12 podpunktów. Mamy tutaj zdarzenia gospodarcze. Następnie trzeba będzie sporządzić rachunek zysków i strat w wariancie kalkulacyjnym jako pierwszym, natomiast my również sporządzimy sobie rachunek zysków i strat w wariancie porównawczym. Mamy zresztą miejsca i na wariant kalkulacyjny, i na wariant porównawczy. Jeżeli Państwo porównają sobie ten wzór rachunku zysków i strat z oryginalnym rachunkiem zysków i strat, czyli z załącznikiem numer 1 do ustawy o rachunkowości, który też jest na Moodle dostępny, to zobaczą Państwo, że tutaj po prostu jest wersja skrócona. Skrócona do tych pozycji, które wiemy, że występują, żeby po prostu było nam troszeczkę łatwiej tutaj uzupełnić i żeby mniej miejsca to zajęło również na kartce. Uzupełnimy sobie oczywiście te rachunki zysków i strat, ale również dokonamy przeksięgowań na konto wynik finansowy w dwóch wariantach. I żeby móc to zrobić w dwóch wariantach, jeżeli chodzi o sporządzenie rachunku zysków i strat, to tak naprawdę będziemy potrzebować dwie kopie tego zadania. Ja tutaj mam łatwiej w wersji elektronicznej, ponieważ w odpowiednim momencie zrobię kopiuj wklej, żeby mieć dwie takie same kopie rozwiązanego zadania zadekretowanego, zaksięgowanego. Natomiast Państwo mogą albo przepisać sobie drugą kopię, czyli po prostu jeszcze raz rozwiązać zadanie na przykład samodzielnie, żeby poćwiczyć, albo ewentualnie wydrukować pusty szablon, który również Państwu zamieszczę. W szablonie będą już konta teowe, natomiast ja tutaj specjalnie mam puste konta teowe, żeby razem z Państwem zastanawiać się, którego konta powinniśmy użyć. Czyli zadanie będziemy mieć uzupełnione, zrobione na tym filmie kompletnie od początku do końca. Nasza jednostka ewidencjonuje koszty w zespole kont 4 oraz 5 i będziemy robić tak, jak spotkają Państwo w większości podręczników akademickich, w 99%, czyli najpierw księgujemy na kontach zespołu 4, a następnie na kontach zespołu 5. Natomiast bardzo ważna rzecz, są takie jednostki, mogą się Państwo spotkać w praktyce księgowej z jednostkami, które najpierw księgują koszty na piątkach, a później na czwórkach. I nie ma to żadnego znaczenia. Rachunek zysków i strat wyjdzie taki sam, wszystkie finalnie wyniki będą takie same, jedynie po prostu jest kolejność inna. Najpierw piątki, później czwórki. My zrobimy to tak, jak to się robi w podręcznikach akademickich, tak jak to się robi w większości jednostek. No i można łatwo zapamiętać, że robimy to tak, jak cyfry idą na osi liczbowej, czyli najpierw mamy czwórki, a potem mamy piątki. Więc najpierw będziemy się zastanawiać, jaki to jest koszt zespołu 4, a potem drugi raz będziemy się zastanawiać, jaki to będzie koszt zespołu 5 i będziemy księgować tutaj i tutaj. No to zacznijmy. W tym zadaniu również będziemy księgować podatek VAT. Czasami pomijaliśmy podatek VAT, tutaj księgujemy razem z podatkiem VAT dla przećwiczenia. Zakładamy, że podatek VAT wszędzie podlega odliczeniu, nie będzie tutaj żadnych przesunięć w czasie, jak chodzi o VAT.
W operacji pierwszej otrzymano fakturę za zużycie prądu 10 tysięcy złotych netto, brutto 2300, VAT 2300, brutto 12 300, z tego zużycie. I tutaj widzimy, że mamy informację o tym, jak to rozdzielić na piątki. W dziale produkcyjnym 8 tysięcy, w księgowości 500, w dziale sprzedaży 1500. Zaczynamy od kont zespołu 4, czyli zużycie prądu. Zastanawiamy się, jaki to będzie koszt na kontach zespołu 4. No i dobrym kontem powinno być konto 401. W tym zadaniu użyjemy sobie numeracji kont, również troszeczkę dla przećwiczenia, również dlatego, żeby Państwo zobaczyli różnicę, szczególnie między kontami zespołu 7, gdzie czasami nazwy mogą być różne. No właśnie, żeby tych kont nie pomylić. Więc oprócz tego, że będziemy używać nazw kont, to użyjemy sobie również numery. Wiemy, że zakładowy plan kont jest indywidualny dla każdej jednostki, każda jednostka gospodarcza może mieć inaczej te konta ponumerowane, ponieważ nie ma czegoś takiego, żeby było rozporządzenie, które nam reguluje dla zwykłych jednostek, te, które sporządzają sprawozdanie finansowe zgodnie z załącznikiem pierwszym, nie ma przepisów, które by jakiś sztywny plan kont ze sztywną numeracją ustanawiały. Więc u nas konto zużycie materiałów i energii ma numer 401. No i zakładamy, że podatek VAT możemy odliczyć, czyli tutaj będziemy mieć pod jedynką zaksięgowaną kwotę netto. Podatek VAT będzie podlegał odliczeniu, więc od razu możemy sobie zaksięgować na koncie z podatkiem VAT. No i musimy się jeszcze zastanowić, który to jest podatek, naliczony czy należny. Jeżeli my kupujemy, to to jest podatek naliczony, czyli konto 220 do 2, nazwa tego konta to VAT naliczony. No i potrzebujemy jeszcze jakieś konto rozrachunków. Jest to nasza bieżąca działalność gospodarcza, prąd wykorzystywany w dziale księgowości, w sprzedaży, w produkcji, więc tutaj jak najbardziej użyjemy konta rozrachunki z kontrahentami. U nas to będzie konto 202, czyli rozrachunki z dostawcami. Inna nazwa tego konta, bardzo często spotykana, to po prostu zobowiązania z tytułu dostaw i usług. Czyli wiemy, że to konto to jest to samo, co konto zobowiązania z tytułu dostaw i usług. I jedynkę mamy zaksięgowaną na kontach zespołu 4, czyli wybraliśmy sobie tutaj odpowiednie konto zespołu 4. Teraz jeszcze musimy wybrać odpowiednie konto zespołu 5. Jeżeli chodzi o konto zespołu 5, wiemy, że tylko używamy 4 kont na naszych zajęciach, więc tak naprawdę w tego typu zadaniach można sobie od razu wszystkie konta zespołu 5 otworzyć. O ile pewnie wszystkich czwórek nie wykorzystamy, to pewnie wszystkie piątki będą wykorzystane. Jeżeli chodzi o konto zespołu 5, to mamy do wyboru konto 500, które się nazywa koszty działalności podstawowej, inna nazwa to może być koszty produkcji podstawowej, produkcja podstawowa. Później mamy konto koszty wydziałowe i pamiętamy, gdzie szukać informacji odnośnie różnic pomiędzy kontem 520 i 500. Mamy w arkuszu zadań taką dużą tabelkę, którą już sobie pewnie uzupełniliśmy i wytłumaczyliśmy sobie, dlaczego czasami korzystamy z konta 500, a w przeważającej części przypadków z konta 520.
Idąc dalej, mamy konto 540 koszty sprzedaży i mamy konto 550 koszty ogólnego zarządu. I potrzebujemy koniecznie jeszcze jedno konto. To konto 490. Konto, które będzie nam służyło do tego, żeby przejść pomiędzy kontami zespołu 4 na konta zespołu 5. Konto 490, czyli rozliczenie kosztów rodzajowych. W jaki sposób używamy tego konta? To konto ma nam jakby skopiować wszystkie kwoty, które kiedykolwiek zaksięgowaliśmy na kontach zespołu 4. I zasada jest taka, jeżeli cokolwiek zaksięgujemy na kontach zespołu 4, nawet jeżeli wejdą tematy rozliczeń międzyokresowych kosztów czynnych czy biernych, zawsze ta złota zasada działa. Jeżeli cokolwiek jest zaksięgowane na czwórce, a ewidencjonujemy koszty w zespole kont 4 i 5, to musimy powtórzyć tą kwotę na rozliczeniu kosztów rodzajowych, ale po przeciwnej stronie. Czyli robimy to w ten sposób, jakbyśmy chcieli ten koszt skasować. Bo gdybyśmy teraz zlepili ze sobą konto 400 i konto 490, konto 401 i konto 490, to zobaczymy, że będziemy mieć 0, bo mamy 10 tysięcy po debecie i 10 tysięcy po kredycie. I właśnie o to chodzi. My musimy jakby skasować ten koszt, żeby teraz drugi raz móc to 10 tysięcy wykazać, ale tym razem już na kontach zespołu 5. Dzięki temu kontu nie dubluje się nam koszt. Gdybyśmy tutaj nic nie zaksięgowali, a teraz jeszcze raz 10 tysięcy przykładowo zaksięgowali tutaj, no to zobaczymy, że razem kosztów mamy 20 tysięcy, tak? Natomiast przez to, że na rozliczeniu kosztów rodzajowych ta kwota 10 tysięcy jest zaksięgowana po kredycie, kasuje się nam jakby jeden zduplikowany koszt. No i to jest złota zasada, czyli jeżeli cokolwiek księgujemy na jakimkolwiek koncie zespołu 4, musimy tą samą kwotę zaksięgować na rozliczeniu kosztów rodzajowych po drugiej stronie. Po co taka zabawa? Po to, żebyśmy właśnie później mogli sporządzić rachunek zysków i strat w dwóch przekrojach, żebyśmy wiedzieli, że z jednej strony to było zużycie prądu, a z drugiej strony wiedzieli, gdzie ten prąd zużyliśmy. No właśnie, no i pewnie nie na kosztach działalności podstawowej, to było tylko przykładowo wpisane 10 tysięcy, musimy przeczytać, spojrzeć, gdzie zostało to zużyte. Możemy zacząć od działu księgowości. W dziale księgowości zużyto prądu za 500. Wiemy, że skoro to jest dział księgowości, to to będą koszty ogólnego zarządu, więc tutaj nie powinniśmy mieć problemu. Później w dziale sprzedaży zużyliśmy 1500. Skoro mamy powiedziane, że w dziale sprzedaży, to to będą koszty sprzedaży. Więc mamy 1500. No i teraz chyba najtrudniejszy przykład.
Zużyty prąd w wydziale produkcyjnym jest to 8 tysięcy. I teraz musimy się zastanowić, czy użyjemy konta 500, czy użyjemy konta 520. I teraz, jeżeli chodzi o zużycie prądu, to to jest koszt mieszany, koszt stałozmienny, natomiast większość jednostek uznaje, że jednak są to koszty wydziałowe. Czyli jeżeli mamy zużycie prądu na wydziale produkcyjnym, gdzie produkujemy różnego rodzaju produkty, no to jeżeli zaksięgujemy to na koszcie wydziałowym, to potem odpowiednim kluczem podziałowym możemy rozliczyć zużycie prądu, no właśnie na produkcję poszczególnych wyrobów gotowych. Dlatego ważna rzecz do zapamiętania, zakładamy, że zużycie prądu to są też koszty wydziałowe, o czym już mówiliśmy, uzupełniając sobie tą tabelkę z kontami zespołu 5. Czyli w operacji pierwszej 8 tysięcy, prąd zużyty na wydziale produkcyjnym to będą koszty wydziałowe. No i jedynkę mamy zaksięgowaną. W dwójce zużyto materiały bezpośrednio do produkcji wydziałowej w administracji, w dziale sprzedaży również. Mamy informację, że razem zużycie materiałów wyniosło 145 tysięcy. Potrzebujemy więc konta materiały. U nas konto materiały ma numer 310, czyli otwieramy sobie konto materiały. Mamy tutaj jakiś stan początkowy X, możemy zaznaczyć, nie musimy. W każdym razie zużywamy materiały 145 tysięcy. Jeżeli gdzieś w zadaniu byłby podany stan początkowy konta materiału, trzeba go uwzględnić. W tym zadaniu nie mamy stanu początkowego. Możemy sobie wpisać stan początkowy X. Zużywamy materiały. No i zużycie materiałów to jest zużycie materiałów, czyli ponownie korzystamy z konta 401. Więc najpierw musimy dokonać decyzji, a jakie to będzie konto zespołu 4, to będzie konto 401, a następnie dokonać przeniesienia, czyli bierzemy tę kwotę 145 tysięcy, koniecznie księgujemy ją na rozliczeniu kosztów rodzajowych. Czyli bierzemy kwotę 145 tysięcy, przenosimy tutaj. I jeszcze jedna rzecz, jak widzą Państwo, powtórzyła się nam numeracja. Dobrym patentem jest, i tak często też jest stosowane w podręcznikach, zastosowanie literki A. Czyli tam, gdzie mieliśmy jedynkę, przerobimy sobie wszystko na 1A i teraz widzimy, że tam, gdzie mamy numerację z cyferką A, to jest przeniesienie na konta zespołu 5 i tutaj tak samo. Zrobimy sobie operację 2A, no i teraz odpowiednio rozdzielamy. I mamy tak, bezpośrednio do produkcji zużyto 90 tysięcy. Jeżeli mamy zaznaczenie, że bezpośrednio do produkcji, to rzeczywiście to jest jeden z tych dwóch czy trzech przypadków, gdy używamy konta 500. Jeżeli zużyto materiały wydziałowe, to to są koszty wydziałowe, czyli 50 tysięcy idzie na koszty wydziałowe. Jeżeli w administracji, no to to są koszty ogólnego zarządu.
Zużycie w administracji. No i w dziale sprzedaży zużyto 1000, czyli 2A, w koszty sprzedaży księgujemy 1000. Gdy podsumujemy sobie wszystkie te 2A, powinno się nam zgodzić do 145 tysięcy. Czyli znowu koszt raz wykazany na czwórkach, drugi raz wykazujemy w przekroju przez konta zespołu 5. Czyli dwójkę mamy zaksięgowaną, możemy iść dalej. W trójce naliczono amortyzację maszyn produkcyjnych. Potrzebujemy w takim razie dwa konta. Potrzebujemy konto zespołu 4, no i to będzie amortyzacja. Natomiast kontem drugim będzie konto umorzenie środków trwałych. U nas jest to numer 070, umorzenie środków trwałych. No i księgujemy. To jest umorzenie maszyn produkcyjnych 70 tysięcy. Operacja trzecia, księgujemy jako amortyzację. Jeżeli mielibyśmy problem w którymś zadaniu, po której stronie zaksięgować, na przykład na koncie umorzenie, chwilowo by nam się zapomniało, to jak najbardziej podpowie nam konto kosztowe, ponieważ w większości przypadków koszty księgujemy tylko po debecie. Pamiętamy, przy zadaniach z zapasami zdarzały się sytuacje, że rzeczywiście troszeczkę inaczej księgowano, natomiast w większości przypadków, jeżeli mamy konto kosztowe, to już mamy podpowiedź, aha, to trzeba zaksięgować po debecie, czyli na drugim koncie trzeba zaksięgować po kredycie. I co musimy zrobić? Musimy powtórzyć ten zapis. Czyli jeżeli cokolwiek było księgowane na koncie zespołu 4, było na 401, powtarzamy 3A na rozliczeniu kosztów rodzajowych i szukamy odpowiedniej piątki. Co to jest? Naliczono amortyzację maszyn produkcyjnych 70 tysięcy. I mówiliśmy, to służy do produkcji jak najbardziej, ale to znowu będą koszty wydziałowe. Czyli amortyzacja zazwyczaj ona jeszcze jest liczona liniowo, więc teraz tak naprawdę nieważne, czy wyprodukujemy 100 czy 100 tysięcy produktów, to pewnie policzymy taką samą amortyzację. Więc tutaj musimy potraktować to jako te koszty pośrednie, koszty wydziałowe. Czyli amortyzacja, nawet jeżeli dotyczy produkcji, ale jest księgowana na kosztach wydziałowych. Z operację do 3A mamy zaksięgowane, kolejne operacje będą księgowane na kolejnym filmie.